Kolejnym elementem jest internet i seks w internecie. Seks wirtualny u pewnej grupy osób zaczyna wypierać wolę seksu, nie wiem jak go nazwać, no, rzeczywistego, wolę seksu rzeczywistego. No bo w seksie wirtualnym spotykamy to, na co byśmy sobie nigdy nie pozwolili. Na początku z pewnym zawstydzeniem, ale jesteśmy anonimowi, więc ten wstyd opada. Opada również ten element, który jest charakterystyczny dla relacji dwojga ludzi. No, domniemanie, że druga osoba nie będzie chciała w tym uczestniczyć, no bo tu wszyscy uczestniczą. Tu wszyscy uczestniczą na zasadzie, że stajemy się uczestnikami poprzez swego rodzaju podglądactwo. I to jest kolejny element, który jest dla nas niebezpieczny, bo podglądactwo na tym poziomie emocji, na tym poziomie doznań może nam odebrać wolę doznań w świecie realnym.
W moim przypadku uzależnienie od sieci jest wtórne wobec uzależnienia od pornografii. Do dzisiaj zdarza mi się właśnie w sieci oglądać pornole. No, może tyle, że lajty. Tej twardej pornografii nie oglądam w tej chwili. W sieci jest możliwość kontaktu już takiego prawie bezpośredniego przez obraz i przez dźwięk. Można się wymieniać zdjęciami genitaliów, przekazywać obraz, kiedy się onanizuje. Także ta perwersja jest rozkręcona do maksimum. Można z tymi osobami potem się umawiać fizycznie. Także zakres możliwości jest ogromny. W trakcie szukania tych kontaktów to pragnienie, to zapotrzebowanie na stymulację, na podniecenie wzrastało.
Jest to uzależnienie chemiczne. W trakcie oglądania stron pornograficznych, w trakcie przy okazji masturbowania się, w trakcie randek które wirtualnych, wydziela się w naszym mózgu, wydzielają się substancje, są to endorfiny, pochodne morfiny, bardzo silnie uzależniające, a też no, będące narkotykiem, tak? I osoba, która zauważyła, że wejście na taką stronę, czy kontakt wirtualny z jakimiś osobami na tematy właśnie erotyczne czy seksualne zmienia mu nastrój, a będzie miała też predyspozycję do tego, żeby uciekać od rzeczywistości, która ją otacza, będzie wracała na takie strony. I teraz tu już jak z każdym narkotykiem czy z każdym uzależnieniem. No skoro ta chemia mi coś robi dobrego, według mnie, tak na początku, i ja znalazłem złoty środek na moje <laughs> problemy, tak, na ucieczkę od nich tak naprawdę, To po pewnym czasie zaburzy się moja gospodarka biochemiczna mózgu i będę potrzebował coraz większych dawek tego narkotyku, żeby poczuć ten luz, poczuć ten high, który na początku czułem.
Korzystanie z sieci, jeżeli chodzi o pornografię w moim przypadku, zwalniało mnie, jeżeli chodzi o kontakt erotyczny z innym człowiekiem, z wymagań ze strony drugiej osoby wobec mnie, to po pierwsze. Całkowicie mnie zwalniało z odpowiedzialności za ten kontakt. Z mojego doświadczenia z kontaktu z kobietami wiem, że po zbliżeniu erotycznym pojawiają się oczekiwania względem mojej osoby. Czasami często bardzo trudne, włącznie z małżeństwem, z pragnieniem wspólnego płodzenia dzieci, założenia rodziny. I to zawsze mnie wszystko przerastało właśnie z tego powodu, że byłem niezdolny, od kiedy się pamiętam, do takiej partnerskiej relacji opartej o współpracę z innym człowiekiem. I tutaj sieć zwalnia mnie z tego.
W internecie mogę być anonimowy, to jest bardzo dla mnie ważne, znaczy dla takiej osoby, która się uzależniła, tak? Mogę być piękny, wspaniały, wielki, bez problemów. Mogę grać sobie kogoś i w ten sposób poczuć się lepiej przez te parę godzin, kiedy tam jestem. Znajomości, które tam nawiążę, do niczego mnie nie zobowiązują. Mogę je przerwać w każdej chwili, nie muszę dbać o tą drugą osobę, nie muszę dbać o jej samopoczucie, o jej poczucie bezpieczeństwa, <laughs> nie muszę z nią zakładać rodziny, mieć dzieci i rozwiązywać bieżących problemów. W związku z tym jest komfort. Wchodzę, wychodzę, przez chwilę jestem zaprzyjaźniony, za chwilę już nie muszę być, mogę się do czegoś zobowiązać i zniknąć. No taki świat w krótkich spodenkach aż do śmierci, tak? Żeby się do niczego nie zobowiązywać, zarabiać pieniądze i być pseudo szczęśliwym w tym świecie.
Na pierwszy rzut oka wydawało mi się zawsze, kiedy wchodziłem w sieć, szukając tego kontaktu erotycznego, że w ten sposób mogę uniknąć odpowiedzialności związanej z erotyką, tych wymagań, które się pojawiają, szczególnie właśnie po konsumpcji drugiej osoby seksualnej. To był taki bardzo istotny element w tym uzależnieniu od sieci. Sieć jest ogromnym ułatwieniem w nawiązywaniu takich kontaktów bez odpowiedzialności.
Straty duchowe są ogromne i kiedy oni to zaczynają widzieć, to zaczyna być to narzędziem do wychodzenia z uzależnienia. Kiedy przychodzi do nich taki pomysł, ja już tak nie chcę. Szkoda tego czasu, szkoda mojej energii, szkoda tego fajnego świata. Zaczynają też wracać, pracujemy nad tym, żeby zaczęli rozpoznawać swoje uczucia. Ze zdziwieniem zauważają, że frajdę im sprawia, nie wiem, po jakimś tam czasie to, że pojechali do lasu. Widzą, o kurczę, las, <laughs> zielony jest i czuję go nosem i słyszę, tak? A poprzednio jak chodziłem, to tylko tak, żeby te dzieci szybko się wybiegały i żebym ja mógł wrócić jak najszybciej do domu. Czyli zaczynają dostrzegać tą rzeczywistość i zaczynają dostrzegać przyjemność z bycia w niej. Po pierwsze, to co robimy, to wyganiamy internet w ogóle z domu. Nie powinien mieć uzależniony internetu w domu, nie powinien mieć dostępu do tych stron w pracy. Fizycznie powinien się odciąć.
Niedługo minie 8 miesięcy, jak nie gram w żadne gry. Nie powiem, że nie mam obecnie jakichś ciągotek, bo to zostanie prawdopodobnie do końca życia. Choćbym nie chciał, nie chciałbym naprawdę do tego wracać, co było. Ta różnica między tym, co było, a jest teraz, jest niesamowita.
Odcięcie od źródła doznań rodzi ogromny opór, ale nie ma innej metody. Jeżeli mamy przyczynę i skutek, musimy wyeliminować przyczynę. Eliminacja uczestnictwa jest eliminacją dostępu. Eliminacja dostępu powoduje wszystkie objawy psychosomatyczne, jakie powoduje odstawienie każdej substancji, jakie powoduje odstawienie każdego doznania. Ale jedyna ścieżka, tu nie można również dozować. Znam już dużą grupę osób, które mówią, że będą wchodzić tylko do sieci, żeby sprawdzić informacje. Lepiej kogoś zapytać w takim wypadku o tę informację, niż wchodzić do sieci. Wejście do sieci jest wejściem do sieci. Wejście do sieci powoduje ponowne zawłaszczenie.
No, różnica dla mnie najważniejsza polega na tym, że 24 godziny to dla mnie jest tyle czasu, że normalnie jestem w stanie zrobić wszystko. A kiedyś to wręcz się denerwowałem, że tylko dzień trwa 24 godziny, bo nic nie jestem w stanie zrobić przed tym komputerem w ciągu tego czasu. Czas dla mnie leciał, normalnie dni mi się gubiły, Orientowałem się, jaki mamy miesiąc, a dzień tygodnia to było dla mnie coś... Jakby ktoś mi zadał takie pytanie, nie wiedziałbym, co odpowiedzieć. Teraz jestem w stanie spotkać się ze znajomymi, wyjść z nimi, porozmawiać. I zostaje mi dużo, dużo czasu na inne rzeczy, takie jak szkoła, nauka. Obecnie chodzę do szkoły, uczę się, jestem z tego zadowolony. Nie jak kiedyś, że szkoła mi sprawiała jakiś ból. Teraz z przyjemnością tam chodzę.
Można się zatracić w alkoholizmie, można się zatracić w narkomanii, można się zatracić w seksie, ale tutaj te wybory są trudniejsze. W cyberprzestrzeni dokonuje się łatwiejszych wyborów, bo tam się po prostu jest. Jak się jest, to się nie zauważa, że ta obecność nam zagraża.
No teraz chodzi głównie o to, żeby nie usiąść znowu przed komputer, bo nie chcę stracić, co teraz zyskałem w świecie normalnym. Chodzi mi głównie o znajomych, o rodzinę, o relacje i o pomoc, jaką otrzymuję z ich strony. Na tym mi głównie zależy. Żeby nie wrócić do tego, co było. To jest główna przewodnia myśl mojego obecnego życia. Bo obecne życie jest dużo, dużo piękniejsze. Co dostrzegam przez same rozmowy z moimi znajomymi, tego, co mi całe życie brakowało. Tego czucia akceptacji w małej grupie osób. Taka akceptacja, mam swoich znajomych, z którymi zawsze teraz się trzymam, na których mi zależy. I nie chciałbym ich stracić. I dlatego to mi daje motywację do tego, żeby nie grać. To jest mój główny powód, dla którego nie siadam przed komputer.